Z Ewangelii według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie powiedziane przez proroka: Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Słyszałem ostatnio, gdy dwie młode mamy dzieliły się swoimi przeżyciami z narodzin dziecka. Jedna z nich miała już dwójkę w wieku czterech i siedmiu lat, a druga dopiero co, bo zaledwie trzy miesiące temu, urodziła pierwsze dziecko, synka. Gdy ta druga opowiadała o swoim dziecku, mówiła, że jest bardzo grzeczne, rzadko płacze, nie budzi w nocy swoich rodziców. Na co ta pierwsza odpowiedziała: trzeba się cieszyć, póki jest małe, i korzystać z każdej chwili obecności z nim, bo dzieci tak szybko dorastają. Na co druga odparła: ma pani rację, miałam trudny poród, ale zaczynam o tym zapominać, gdy spojrzę na małego. Zdarzają się w naszym życiu sprawy, które wzbudzają nasze przerażenie, strach, nerwy, lęk przed ważną decyzją. A gdy już ją podejmiemy, wydarzy się, co miało się wydarzyć. Pojawia się ulga, radość, szczęście. Cierpienie, wątpliwości, smutek przeradzają się w spokój, miłość, a nawet euforię.
Spójrzmy głębiej na słowa dzisiejszej Ewangelii. Maryja i Józef też nie mieli łatwo. Zadanie, które stawia Bóg przed nimi, wcale takie proste nie jest. Maryja podjęła ogromnie trudną decyzję. A Józef? Józef czuje przerażenie. Został wystawiony do wiatru. Maryja miała stać się jego żoną. Mieli założyć szczęśliwą rodzinę. Mieli razem stworzyć swoje własne gniazdko z gromadką dzieci. W tym momencie wkracza Bóg i ich cały świat wywraca do góry nogami. Zmienia plany, szczególnie niepokojąc Józefa. Nie zostawia go samego z tymi wątpliwościami. Przychodzi z pocieszeniem. Wysyła anioła nadziei, który we śnie uspokaja Józefa. Ten anioł najbardziej uzdalnia nas w naszej duszy. Powoduje, że nasza beznadzieja, a wręcz rezygnacja z tej nadziei znika i pozostaje tylko ufność Bogu, który przecież ma niesamowity plan na nasze życie. Czasami takimi aniołami nadziei są ludzie wokół nas. Masz obok siebie taką osobę? Może odnajdujesz ją w swojej żonie, w swoim mężu. Może to twój syn czy córka, najbliższy przyjaciel. Odnalazłeś już swojego anioła? Mała wskazówka, może to być osoba, przed którą nie wstydzisz się otworzyć i możesz porozmawiać swobodnie o swoich smutkach i radościach. Upadamy wielokrotnie przez nasze błędy i nie wiemy, co robić dalej, i w nieoczekiwanym dla nas momencie pojawia się przyjaciel. Bo przecież on jest takim naszym cichym aniołem posłanym do nas od Boga. Antoine de Saint-Exupéry idealnie ukazuje nam w Małym Księciu postawę takiego przyjaciela, bo przecież przyjaciele są jak ciche anioły, które podnoszą nas, kiedy nasze skrzydła zapominają, jak latać. Szukasz jeszcze. Spytaj Jezusa, czy On nie chciałby zająć się twoimi problemami. Choć wydawać by się mogło, że On nic nie może, wydaje się być daleko. Może jeszcze nie narodził się w twoim sercu. Może potrzebujesz właśnie Jego. Czujesz się bezbronny w obliczu kłopotów. Tyle spraw na głowie. Spójrz. On też rodzi się taki. Bezbronny. Mały w oczach świata. Nic nie mogący zrobić.
Zwróć się do Niego. Jezus wie, przez co przechodzisz. On też tak miał. Bóg wcielił się, by doświadczyć tego, co ty. Maryja z Józefem również szukali pocieszenia, choć Bóg doświadczał ich bardzo mocno. Oni już znaleźli rozwiązanie swoich niepokojów. Na końcu tej Ewangelii ujawnia się radość, bo oto Bóg stawia przed nimi dziecko. Dziecko, na które jeśli spojrzysz, nie czujesz już bólu, cierpienia, przytłoczenia. Ale zaczyna się na twojej twarzy pojawiać uśmiech, budzi się nadzieja, radość zwycięża nad smutkiem, bo oto znalazłeś w życiu sens.